Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
I zobaczcie, jaki nas tutaj zastał piękny widoczek. Jesteśmy przy tamie, na brzegach, taka pianka. A pianka to jest nic innego jak największy syf, co może być w wodzie. Dobra, a my mamy już śniadanko już gotowe. Przygotowaliśmy takie proste śniadanko, czyli no i rocznie mniej więcej produkcja jest na poziomie dziewięćdziesiąt jeden gigawatów.
Od rana czuję bluesa, od rana bluesa mam. Prawie jak u bambusa, ogarnia mnie ten stan. Mam bluesa wygibusa i wam go teraz gram. Z uśmiechem rano wstaję.
Hello, hello! To znowu ja, Citrovan. I kto z nami dzisiaj jedzie?
Cześć, cześć.
Księżniczka Green! Księżniczko, gdzie jedziemy?
Do miejscowości Poddębie.
A, pod, pod dębem będziemy spać.
Nie, w Citrowanie.
Citrowanie, tak jest. Jedziemy w ogóle na targi e, Bike Expo do Warszawy i pod Warszawą właśnie jest taka fajna mieścinka Poddębie przy rze- rzeczce Narew. Tam przekimamy sobie Citrowanie i rano pociśniemy na targi. Także jeżeli chcecie zobaczyć tą miejscówę, to oglądajcie do końca. No i oczywiście w kolejnych odcinkach będzie też mała relacja właśnie z tych targów. Także zapraszam do oglądania. Zapraszamy w sumie. <laughs> No, witajcie w kolejnym dniu. I zobaczcie, jaki nas tutaj zastał piękny widoczek. Jesteśmy przy tamie na rzece, rzeka Narew. Zobaczcie, jaki w ogóle tak jest wzburzona ta rzeczka, że tutaj się odkłada normalnie na brzegach taka pianka. A pianka to jest nic innego jak największy syf, co może być w wodzie. Bo pamiętajcie, tak działają właśnie odpieniacze. Odpieniacze białek mają zasadę taką, że w wzburzoną wodę pienią i cały syf z wody, czyli azotany i azotyny są właśnie W, tych, w tej piance wydzielane. Dobra, a my mamy już śniadanko już gotowe. Przygotowaliśmy takie proste śniadanko, czyli jajecznica, kaweczka, kanapeczki z humusem i serem i, i tutaj z, z tymi, z ogórkiem. Także zajadamy, nie?
Oczywiście.
I jedziemy na, na targi zaraz, ruszamy.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza trud. Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, to słychać będzie tylko pisk, zgrzyt, płacz. Bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich.
Dobra, my już po śniadanku. Także zaraz ciśniemy tam do Warszawy, dwadzieścia chyba osiem kilometrów mamy. A tu wam tylko krótko opowiem o tej elektrowni. W ogóle znajdujemy się w miejscowości Dębe. Dębe. Obok tej miejscowości w sumie, no bo tu zjechaliśmy po prostu na dół nad tą rzeczkę Narew. No i teraz yy, tak pokrótce, co to za konstrukcja? Yy, konstrukcja ma cztery turbozespoły z turbinami, z, tur, z turbinami Kaplana. Średnicy, średnice wirników to cztery przecinek osiem metra, takie cztery są średnice, cztery te wirniki. No i moc jednego to sześć przecinek dwadzieścia pięć megawata. W sumie moc zainstalowana elektrowni to jest dwadzieścia megawatów. No i rocznie mniej więcej produkcja jest na poziomie dziewięćdziesiąt jeden gigawatów.
No tak to mniej więcej wygląda. Zbudowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Także stara konstrukcja już, naprawdę stara. No ale tam po prostu spiętrzona woda, jak widać na tych czterech, jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięciu, pięciu tych bramach. Bramy są pootwierane do góry. Także cała woda stamtąd zza tej zapory przelatuje, dlatego jest taki szum wody dość mocny. Ale fajnie się spało, bo praktycznie jak nad morzem. <laughs> Taki szum jak, jak fale mniej więcej. Także polecamy to miejsce. Oznaczę wam to wszystko w opisie. Pineskę, jak, gdzie to, jak tu trafić. No i co? Lecimy do Wawy na targi, na Expo. Stopień wody Dębe. Tu właśnie przejeżdżamy przez tą tamę. Po prawej stronie widać właśnie, jak to się mocno pieni ta woda. I tam jest taki próg jeszcze, który, który mocno jak gdyby uspokaja tą wodę. A po, po lewej to jest ta elektrownia, co wam mówiłem. Wodna, dwadzieścia megawatów produkuje prądu. Dobra, ciśniemy. No, Citrovan się wspina pod górę. Dębe. Takie miejsc, miejscinka tutaj, Dębe. Także ciśniemy, wyjechaliśmy już z tego fajnego miejsca. I mamy czterdzieści sześć minut, trzydzieści prawie kilometrów pod Narodowy. Także w kolejnym odcinku zobaczycie już jakieś, jakiegoś vloga właśnie z tych targów Bike Expo. Na razie, trzymajcie się.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać.